Witamy Was znowu razem.
Witamy. Dla was. Nie wiem, ile minęło, ale dla nas troszkę mniej, bo parę sekund.
Parę dni pewnie. Tak, pierwszy raz zdarza się to na moim kanale, że odcinek po odcinku, bo ja zawsze liczę na to, że ktoś mi coś napisze i ja się do tego odniosę w następnym odcinku, ale tak się nie dzieje, więc dobra, po prostu nagrywamy jeden za drugim, bo fajne mopsy.
Fajne mopsy. Troszeczkę przyspieszone święta, bo raczej w grudniu tego nie wstawisz.
Nie, bo reklamy już widzieliśmy świąteczne.
Raczej szybciej. Nie, właśnie ja w poprzednim odcinku powiedziałem, że następny będzie Pug i potem będą inne, ale nie, bo jeszcze jest jeden Pug, którego dzisiaj odblokujemy.
Tak.
I dopiero potem są te postacie różne.
Aha.
Tak.
No, no, no.
Czekaj, co robił No, świąteczny Pug chyba niczym się nie różnił od zwykłego mopsa.
I literka R jeszcze. Ej, on wyżej skacze.
A, dobra, skacze wyżej.
No to wygodne jest. Ale kurde, <laughs> przepraszam. Ale nie, bo chciałam tak popróbować.
Nie no, spoko. Znaczy, to jest fajne, ale gorzej jak jesteś w takich ciasnych miejscach.
A no to ta... Kurde, chcesz?
No spoko, ale jak...
Niby dwa razy krótko było, ale dobra, masz.
Jest skarb. W ogóle w tej grze są jakieś wazony i ja zawsze miałem rozkminę, czy tych wazonów nie da się rozbić, żeby z nich coś zdobyć. No ale nie. Nasz mops po prostu przez nie przechodzi.
<laughs> O, teraz pasuje do niego plansza.
Ano. Ciekawe, czy taka zima będzie w tym roku.
Nie wiem, podobno nie zapowiadają jakiejś bardzo dużej. No zobaczymy.
Znaczy ja tak średnio lubię śnieg, ale tak jestem ciekaw.
No ale trochę by mogło być, na przykład jeden miesiąc byłby spoko. No. A i literka R jak coś.
R.
R.
Dobra.
No, ale nie skacze podwójnie, tylko wyżej skacze po prostu.
Jest. Takich właśnie momentów grając tym pugiem nie lubię.
Rozumiem. Ale kolce przeskakuję. Co ja mówiłam, X powinno być?
No.
Nie, R, przepraszam. Dobra, tam jest R.
Jezu!
R. Może w końcu by nam się w tym odcinku udało gierkę odblokować jakąś.
Byłoby spoko, bo wcześniej nie odblokowała się żadna, nie?
Nie. Uuu. Dobrze ci idzie.
Dobra passa za chwilę się skończy.
<laughs> Co to w ogóle jest?
A widzicie, niby gra family friendly, a jest krew na tych kolcach i tak dalej.
No, dziwne to jest trochę.
Nie rozumiem tego. Przecież Pug nie ginie jak go... Jak... Nie. Na pewno nie.
Dobra, to ja będę sobie dalej myszką to robiła, bo nie wiem. Nie jest tak źle. Jeny. Aż czasem za mocno skacze na niektóre momenty.
Ale czy jedną postacią tutaj będziemy grali, to ja nie wiem. Wiesz, o jaką biega. Ta, która...
Najgorsza.
No ta, która jest bardzo szybka, ale nie skacze za dobrze.
No, ale znaczy nie, bo ja chcę w każdym odcinku jedną grać.
A.
Czyli tak jak teraz gramy tylko tym świątecznym pugiem.
Spoko. No spoko.
Musimy, aha.
Mieć lepszą wiadomość.
Tak, musimy to wytrzymać niestety. I się poświęcić.
Oj, to wiem, że będzie dużo cięć.
Teraz tutaj?
Nie! Jak już odblokujemy Shiba Inu.
W tym <clears throat> A dlaczego akurat jego?
Bo to jest jedna z trudniejszych postaci, którą się gra.
Nie, ja myślałam, że tobie chodzi o tego. Najgorsza postać chomik.
A chomik, dobra, sorry.
No.
Pomyliło mi się.
Tak. Najgorszą postacią będzie chomiczek, bo jest... No bo po prostu bardzo nisko skacze i skacze tylko jeden raz.
I zapierdziela.
Ej, właśnie, bo ten jest dość wolny, nie? Czy mi się wydaje?
Ten?
Ej, poczekaj, a ten jakby prędkość, z jaką oni biegną, też jest inna, nie? Czy nie? Bo mi się właśnie wydaje, że ten jest wolny.
Tak. Czekaj. Tak, prędkość się może zmienić.
A, bo ja myślałam, że tylko te skoki głównie.
To jest...
Czekaj, to ogólnie do 5000 aż, nie?
Tak.
No dobra, to tutaj chyba... Teraz jeszcze pogramy.
O!
O, było R!
R! Było.
Ale potem nie wiem, na przykład jak dobijemy, nie wiem do ilu, jak nam się znudzi, to wtedy zrobimy pauzę i przy samej końcówce punktów może.
Ano.
Dobra, nie, dobra, spróbuję na spacji jeszcze. Ej, do niego nie są same zimowe, to tylko tak mi się wydaje, nie?
Nie, no nie są same zimowe.
A to by było śmieszne. A nie, na te literki trudno zwracać uwagę, jakie się łapie. Bo jednak najważniejsze dla mnie są tutaj punkty.
No poza tym mocno losowo się pojawiają te literki, nie? B już się pojawia nie wiem który raz.
No. Kurde, za daleko skoczył. Chcesz?
No, mam? No dobra.
No.
On przeskoczył nad przeszkodą.
Kurde, tak święty Mikołaj radzi sobie w Koninie, czyli w ogóle.
No, ale to wtedy by musiał być Megaman.
Megaman. Tak, w Koninie prezenty dostarcza Megaman.
Dostarcza jak jakiś kurier.
A zamiast reniferów ma Marylę Rodowicz.
<laughs> Co? Tak.
No tak, tak mówi tradycja.
A.
Konin jest trochę jak Kanada w South Parku. To jest odrębne w ogóle... Znaczy to, że jest odrębnym...
Uniwersum.
Tak. Tam świat inaczej działa, to jest odrębna rasa.
Uważaj, o. Bo mało go było widać dosyć.
Tak, czy ja go akurat widziałem, ale...
Spoczko.
Jak tu się szybko pory dnia zmieniają.
<laughs>
No dobra, dajcie mi tę R-kę, czy co to tam... Tam chyba nie... Bym raczej nie ryzykował, żeby tamtędy iść.
No, na te przeszkody akurat on jest dobry, na te koła. Bo te koła czasem trudno przeskoczyć, takim nawet z podwójnym skokiem.
Tak. Ah! Yes.
No nie wiem, jeszcze raz mam spróbować, a potem cięcie?
Tak.
Dobra. To jeszcze spróbujmy.
Może się uda do 3500.
Może się uda. Ile jest?
Już przebiłaś 3500.
A!
No.
Właściwie mogłoby być w tej grze, że im dalej idziesz, tym więcej punktów ci się nabija.
A no, też w sumie miałoby to sens.
Kurde.
Tylko że podejrzewam, że tu się trochę inaczej się osobno... To jest trochę tak jak w Easy Towerze. Osobno ci się nabijają osiągi za kombosy, a osobno za wysokość, jaką tam zdobędziesz. To jest tak samo.
Ej, a co ja miałam zrobić? Nie mogłam skoczyć.
Znaczy mogłaś, ale byś musiała naprawdę z takim dużym wyprzedzeniem to zrobić, nie?
No. No dobra, to póki co robimy przerwę, chyba że zdobędziemy R, to wtedy znowu zaczniemy nagrywać.
No, spoko.
Dobra, mamy ponad 4,5 tysiąca punktów, to zaczynamy dalej nagrywać. I jak widzicie, R dalej nie ma. No masakra.
Tak. I to nawet wtedy akurat nie udało mi się zdobyć R, ale teraz jak graliśmy, to ono po prostu się nie pojawiło.
Tak. Nie wiem, a tak sobie randomowo graliśmy, nie? Raz, kilka razy w to i chyba ze dwa razy udało nam się ten napis ułożyć.
No. Ogólnie minigierki, no, ogólnie minigierki w Pugu są dwie.
O!
Jedna jest z pingwinem, druga jest z jakimś potworem. Obu nie ogarniam.
No nie!
Dobra, gra jeszcze raz.
Dobra, ja na spacji znowu spróbuję.
Damian... Przepraszam. Nieważne, jakiego Damiana chodzi.
O, P było.
Zapomniałem się, że to jest nagrywane.
Tajemnica Poliszynela. Tak naprawdę to nie.
Znaczy dla nas tak, ale dla reszty to...
To zależy.
Ale nie warto. Nie warto wgłębiać się w szczegóły.
A, ale nie, nie było R. Dobra, chociaż tyle.
Serduszko by bolało, jakby było.
<laughs> Ciemno, trochę. B. Ale co, ale chyba w tych minigierkach trzeba też sterować po prostu spacją, nie?
Tak, ale oprócz tego jeszcze musisz jeszcze myszką osobno coś robisz w jednej grze. Bo w jednej jest tak, że niby jedziesz na tym pingwinie, omijasz przeszkody, a z drugiej strony musisz...
No.
Tam ci latają takie literki i musisz je zatrzymywać myszką.
No. Aha, ojeny. No!
Wiem, że było!
<laughs>
Właśnie to jest najgorsze.
Co za, ale kurczę, to teraz to trzeba od razu odpowiednią drogę wybrać, nie?
No właśnie, skąd miałem wiedzieć, że jak pójdę dołem, to bym mógł.
W niektórych przypadkach. A ty zawsze jesteś górą, a nie dołem, więc to...
Właśnie, hejterzy.
<laughs> Dobra. To nic, tak jak wiadomo, my i tak tego nie ogarniamy, więc w sumie po co nam zbieranie tych liter?
Właśnie.
No jeszcze trochę tylko i będziemy mieli kolejnego puga.
Tak, i już właściwie ostatniego puga.
Znaczy ja na to wszystko i tak będę mówiła pug. <laughs>
No, w jakiś tam sposób są spokrewnieni, oprócz chomika i paru innych zwierząt.
Oj tam o.
Jestem ciekaw, bo to jest ta wersja deluxe, nie?
No.
Jestem ciekaw, czy w tej pierwszej części... O! O! Jest! Odblokowany.
O, no dobra.
Jestem ciekaw, czy w tamtej poprzedniej części wystarczyło po prostu ułożyć turbo pug.
Meksykanie!
Gdzie on się wypróżnia się? I tym <laughs> miłym akcentem chyba będziemy kończyć.
Tak, a w ogóle to jeszcze co do tej starszej wersji, to jest ta, z której ty wziąłeś grafikę na to, jak nagrywałeś Deluxe, tak?
Tak.
<laughs>
No, pierwsze co mi wyskoczyło. Po co się starać?
Nieważne. Na 30%. Dobrze, to żegnamy się z wami i zobaczymy, czy w kolejnym odcinku będziesz ze mną. Może znowu też.
Dobrze. Do następnego.
Pa!